Serdecznie witam. Pozwolę sobie tutaj tak <laughs> przykucnąć lekko. Ze względu na prośbę naszych widzów, za co też serdecznie dziękuję, Wobler Dąbrowski, a ja Krzysztof Poloński, producent i pomysłodawca przynęty, która robi piękną furorę od zeszłego roku. Właśnie też tak obchodzimy, już pewnie w przyszłym roku będziemy w marcu, obejdziemy drugą rocznicę, jak zaczęliśmy produkować naszego pierwszego woblerka, ponieważ tu jest tak część pomysłu mojego, część prac, pracownika i, i faktem jest, że wobler, który zaprojektowałem, miał służyć do, początkowo do złowienia półmetrowego pstrąga potokowego. Obiecałem to Wam na targach w Zabrzu, targi wędkarskie w Zabrzu i teraz też zapraszam do Zabrza, szóstego ósmego marca przyszłego roku, czyli dwa tysiące piętnasty. Dzisiaj jest dwudziesty szósty listopad. Jest ładny dzień i dlatego jeszcze postarałem się wybrać na te rybki i zrobić taką małą demonstrację. Tak jak powiedziałem, wobler, który pierwszym naszym produktem był dwa lata temu, bardzo ładnie spisał się na, na tych pstrągach. Faktycznie złowiłem, tak jak obiecałem, półmetrowego. I, i teraz na ten mój zabytkowy, że tak powiem, egzemplarz postaram się Państwu pokazać, jak łowię na te bezsterowce. Było szereg zapytań. Polecam obejrzeć pozostałe filmiki, na których widać, jak się łowi. Nie wymaga to jakiejś tutaj szczególnej finezji. Wobler jest tak wyważony, on, on pracuje sobie i, i w poziomie bardzo ładnie, i, i zachowuje linię pionu. Można z, z opadu łapać przy dnie, przy podciąganiu, przy powierzchni. Także bardzo uniwersalna przynęta. Tego woblerka prowadzimy w miarę spokojnie, oczywiście, że dopasowujemy do, do miejsca, do łowiska. Powinno się dopasować i wędkę, sprzęt. Przede wszystkim na pytanie, nic nie łowię, dlaczego tak jest? Dlatego, że tam prawdopodobnie nie ma ryb. <laughs> Podstawowa sprawa, no muszą być ryby. To jest pierwsze. Drugie, im bardziej łowisko jest przełowione, tym bardziej ryby są ostrożne. I zwłaszcza teraz, na koniec sezonu, bardzo ostrożne. Ja wiem, że będąc na Roztoczu złowiłem sto dziesięć ryb Z czego było osiemdziesiąt osiem szczupaków, dwadzieścia sandaczy, no i tam dwa karpie zahaczyły się, ale to niechcąco. I to był taki ładny wynik. A jak pojechałem nie tak dawno, bo, bo pod koniec października, wyobraźcie sobie, złapałem tylko sześć ryb, z czego brań było bardzo mało, ale były tak delikatne, tak, tak, no, powinienem mieć już inną wędkę wtedy. No niestety, ta wiosenna się tutaj nie, nie przydała. Niemniej jednak były brania. One są bardzo delikatne, ostrożne. Te ryby uczą się. To nie jest tak, że, że będziemy łapać zawsze na jedną przynętę i jesteśmy pewni, że tylko tą przynętą w tym miejscu zawsze tam coś złowimy. Nie, nie zawsze. Tylko jeśli jesteśmy od czasu do czasu w tym miejscu, mamy szansę złowić tam rybę. Natomiast <laughs> jak jesteśmy zawsze, zobaczycie, że na drugi dzień te rybki świetnie się orientują w temacie, one się tak pięknie uczą i nie sposób ich tak łatwo przechytrzyć. Tak jak miałem przykład na tych samych łowiskach, przecież na których było sto dziesięć ryb. No, pięć przyznaję, wziąłem. No, też uwielbiam rybkę sobie zjeść, ale reszta trafiła do wody. Zakładam, że nie wyłowiono wszystkich, zwłaszcza że miałem bardzo delikatne brania. Dlatego tu już powinna być wędka bardzo czuła, wyczuwająca delikatne dotknięcie. Trzeba szybko, energicznie przyciąć. Teraz y, mam taką wędkę Lamiglasa, jeszcze ze starych moich zapasów, bo tą moją wiosenną, że tak powiem, dałem do przeróbki. Dziękuję Darku Jankowski, który mi tam przerabia w tej chwili tą wędeczkę y, i myślę, że, że już będzie bardziej skuteczna w różnych warunkach. Niemniej jednak nie jest tak, że na jedną wędkę możemy łowić na wszystkich łowiskach, na każdą przynętę. Ja obliczyłem, że żeby być usatysfakcjonowany w spinningu, powinienem mieć dwadzieścia wędek. dwadzieścia wędek, które bym dopasował wtedy do łowiska, do miejsca, do przynęty, do ryby, na którą się wybieram. No, a jest tak, że przez te lata mojego łowienia, a jest ich sporo, nauczyłem się łowić konkretne gatunki ryb. I tak jak tu wam obiecałem półmetrowego pstrąga, tam zdjęcie powinno być na, na Wobler Dąbrowski, Facebook. Zapraszam do polubienia tej strony. Tak samo do polubienia strony Targi Spinning, pauza, Targi dwa tysiące piętnaście. Spinning, pauza, Targi dwa tysiące piętnaście na Facebooku. Tam, tam jest też zaproszenie dla Was na, na targi wędkarskie, gdzie ja jako, jako taki właśnie pomysłodawca tematu jestem organizatorem pierwszego zlotu miłośników spinningu i właśnie w Zabrzu impreza, która się kojarzy z Carp Festival, bardzo fajna zresztą i myślę, że na, najlepsza pod tym względem w Polsce impreza.
pasuje, żeby i spinningiści mieli też swoje, że tak powiem, pięć minut, a może na stałe ta impreza zagości w tym miejscu. To jest jeszcze przyszły rok, szóstego ósmego marca. No ale przejdźmy do, do rzeczy. Teraz ten woblerek. Hmm. On tutaj był dopasowany do, do łowienia, tak jak powiedziałem, na, na, na rzekach. Yy, tutaj akurat na Roztoczu półmetrowy pstrąg, ale złapałem też szczupaki. Nie wiem, na tym łowisku jeszcze nie łowiłem na tą przynętę, ale chciałem właśnie Wam zademonstrować, jak, w jaki sposób łapię. I tak samo pokazać też, bo podstawowa sprawa, trzeba sobie założyć porządną stalówkę. No ja mam takie pudełeczko też tutaj i, i polecam właśnie stalóweczki, takie przynajmniej, ta ma czterdzieści centymetrów, sześć kilo, są krótsze, są dłuższe. No, testuję różne. W tej chwili akurat taką sobie założyłem. Nie spodziewałem się, żeby jakieś yy, większe, większe okazy tu były, chociaż, chociaż yy, jest późna jesień i właśnie takie mogą brać. No, ale zobaczymy. Spróbujemy. Zobaczycie samą technikę łowienia. Zarzucam, delikatnie czekam, tak ułamek sekundy, bo często może być branie z opadu. Potem delikatnie podciągam, bo ryba, zwłaszcza ta duża, musi mieć też tam ten czas, dwa metry, żeby dolecieć, dogonić tą przynętę. Dlatego tutaj też nie należy się zbytnio śpieszyć. I obserwuję oczywiście, czy się coś wiesza na haczykach, czy są zarośla, czy jest płytko, głęboko. Jak nie znam łowiska, mam porządną przynętę, to zazwyczaj ją testuję innymi, tańszymi. Jakąś gumkę tańszą sobie założyć, główkę, sprawdzić to łowisko i dopiero poświęcić te porządne przynęty w takim miejscu, gdzie już je wcześniej poznamy. Dobra, spróbujemy. Zobaczycie, że łowienie na tą przynętę jest, cał, no jest dla mnie przyjemnością, bo przyznam się Wam, łowiłem dawniej na, na woblerki, nie odczuwałem tej przyjemności. Dla mnie to była jakaś taka męczarnia. Trzeba było mieć albo cienką żyłeczkę, daleko, żeby daleko zarzucić tymi przynętami. Te ciężkie z kolei też jakoś nie pracowały tak, jakbym sobie wyobrażał. Owszem, złapałem szczupaki, nie powiem, ale denerwowało mnie, że przede wszystkim to, że blisko się rzucało nimi. Tą przynętą rzucicie bardzo daleko i już jest ta przyjemność. Dwa, że, że jest taka, jest to nowość też, no jeszcze nie obłowione tak <laughs> tymi naszymi woblerkami dąbrowskimi miejsca. Więc ta ryba też ma szansę coś spróbować nowego. Ja tutaj muszę sobie stanąć jakoś bezpiecznie i żebyście widzieli, w jaki sposób Będę łowił. Ta wędka, wędka ona jest tutaj za długa na to łowisko. Jak widzicie, <laughs> łow, łowna przynęta, bo już mi się złapała, a jeszcze nie zdążyłem zarzucić. Jest troszeczkę zimno, dlatego też musiałem włożyć jakiegoś polara. Niemniej jednak przydaje się jakaś kamizeleczka fajna, wędkarska, moro, prawda, żeby też trochę być zamaskowany. Tu niby jestem zamaskowany, ale dużo mówię, a dużo mówiąc, no cóż, woda niesie. Zobaczymy, jak na to zareagują, zareagują ryby. No jest tu troszeczkę roślinności. Trzeba pamiętać o tym, żeby nic nie wisiało na kotwiczkach. No i spróbujemy. No, tu by się przydała, tak jak mówię, troszeczkę krótsza wędka. Zauważcie, że bardzo daleko będę się starał rzucić jak najdalej przed siebie, na drugą stronę, pod te zarośla, które tam są. No, mogłem jeszcze troszeczkę dalej zarzucić, ale to na razie żyłka jeszcze jest taka poskręcana, bo pierwszy rzut. No i jak widzicie, zwijam spokojnie. Tutaj nie ma, nie, nie wymaga ta przynęta jakiegoś tam finezyjnego podciągania, opuszczania, prowokowania. No, raczej spokojnie, tak jeszcze wyczuwam, jak tam głęboko jest. Tu widzę, że na żyłeczce zrobił mi się jakiś supełek. O, o, trzeba go rozciągnąć. Oho, i troszeczkę żyłka się nam poskręcała, bo jak powiedziałem, nie było łowione dawno na tą, na tą wędkę i teraz trzeba to rozciągnąć maksymalnie, żeby, żeby tu się nie zrobił węzeł. No niestety tutaj jest ta żyłka już jest stara. Warto mieć też troszeczkę nowych żyłeczek, bo no, no niestety tu będę musiał to za chwileczkę urwać i zmienić. Lepiej oderwać ten kawałeczek. Za chwileczkę zapraszam na część drugą. Ja w międzyczasie urwę ten stary kawałek, założę świeży. Zapraszam.